Witam Cię, dobry człowieku. Dziękuję Ci za to, że jesteś. Nasze spotkanie oddaję w intencji miłości i dobroci. A Ty? Przyjmij wygodną pozycję, zamknij oczy, oddychaj powoli i głęboko. Ofiaruj sobie chwilę zatrzymania, refleksji. Dziś powróćmy do sytuacji, którą możesz śmiało nazywać najgorszą, jaką przeżyłeś. Czy chciałbyś coś w niej zmienić? Spójrz. Gdyby nie to wydarzenie, nie byłbyś tutaj i teraz. Czy myślałeś kiedyś w ten sposób? Może tamten stan rzeczy był najlepszym wówczas dla ciebie. Pomyśl. Przecież każdego dnia możesz powstać tak samo jak słońce. Poczuj, jak twoje ciepło wewnętrzne, twoja moc pozwala ci iść dalej. Codziennie masz szansę, by wstać na nowo, bez względu na okoliczności, jakie w życiu były. Pamiętaj, one już były. Dziś to już mrzonki, przeszłość. A ty jesteś tu i teraz. Uchwyć, jak twoja uwaga, jak ty sam masz w sobie ocean miłości, dobroci, wdzięczności. Otwórz się na pozytywne myśli, słowa, zdarzenia, gesty. Możesz je również ofiarować innym. A teraz przeciągnij się delikatnie. Otwórz oczy. Wróć do swojej codzienności, pielęgnując własne wartości, których masz tak wiele.
Jeżeli myślisz, że jakaś osoba chce do nas dołączyć, podaj dalej to nagranie. A jeśli chcesz spotkać się ponownie, naciśnij dzwoneczek i subskrybuj kanał. Zostawiam Cię dziś z siłą, jaką w sobie masz. Dziękuję Ci bardzo. Do usłyszenia.